Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. A więc idziemy po kolejną misję. Chyba czwartą w tym akcie. Trzeci odcinek oczywiście lecimy. Kierowca z tylnego siedzenia. A więc zobaczmy, co to będzie. A więc klikamy E, wychodzimy. Nie ma jakby co, to sobie zagłuszacz wziąłem, żeby kurczę, jakby co.
What is this? What the hell, a fixer?
Jesteś atakowany, zlecenie online.
I made too much noise in the loop.
Wiedziałem, kurde, że będę atakowany.
This guy's found me.
Tu zawsze chyba jesteśmy atakowani.
Well, now I better find him. Jordi's job will have to wait.
Patrzyłem u innych na filmach, to też. Znaczy patrzyłem, oglądałem u innego youtubera tą serię, którą teraz aktualnie też nagrywa. I no też tak było, że był hakowany. Dobra, ja sobie tutaj wcześniej wysiądę. Dobra, profiler przyda się na pewno. Więc tak, dobra, hakujemy.
Shit, he's trying to hack in. Maybe if I trace his signal back, I'll find him before he breaches my phone.
Nie wiem, czy na jakim piracie, raczej nie. Dobra, dawaj, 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 to nie haker. Hakuj, oczywiście.
She's such a loser. He is. I sat up waiting for him until 3 in the damn morning. I
To nie haker.
Hey!
Tutaj raczej nie wszedł.
What's your problem?
Też nie haker. Też nie. Kurde, nie udało się.
Okay, I've narrowed this. There you are.
O, mamy.
You're mine now.
Mogę go zabić, albo mogę znokautować. Chyba zaraz zrobię. Nie wiem, czy go dogonię. Na pewno. O ty kurde.
Look, done.
Get out.
Daj SSW, dobra, będziemy mieli. Kurde, wsiadł do samochodu, ja. Chciałem go z tłumikiem wziąć, żeby mi tutaj nikt nie zawalił. Ale dobra, będziemy go gonić. Neutralizować ile się da. Kurde. Dobra. Nie! Łaź, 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 łaź. Hakuj, no hakuj. To wszyscy mały, spoko. Ale jeszcze by się przydało, jak mamy tą. Właśnie, ten z tłumikiem. Więc dobra, gonimy go. Dogonimy go znowu, ale...
Musimy tutaj trochę, kurde, posiedzieć. Ja nie wiem, jak oni jeżdżą, kurde, no na czerwonym jeżdżą. A teraz powinno być, ja powinienem być głośny, bo w drugim odcinku też nie byłem zbytnio głośno, mimo że grę podgłośniłem, ale no... Znaczy ściszyłem grę. Teraz to po prostu mikrofon jest podgłośniony razy 30. Będą pewnie mocniejsze szumy, ale no niestety nic nie poradzę. Neutralizacja, neutralizacja.
Got him.
Dobra.
That's one fixer down.
Wow.
Now, how many more are out there?
Mamy plus 200 punktów. Escape, zamknij. Dobra, wracamy tam na nasze miejsce. Kurczę, ja czasu nie odpaliłem, to jakieś, kurczę, z 10 minut by się przydało doliczyć. Dobra. Więc tak, gdzie to miało być?
Well, someone's taken an interest in me.
No na pewno tutaj do przodu, kurczę, no i...
Fixers are mercenaries. They work for a paycheck.
Znaczy do przodu, w lewo teraz pewnie będzie.
Someone's issued a contract on me. That's bad fucking news. If I remember right, these guys communicate through the grid.
Dobra, dawać mi zlecenia. Tutaj gdzieś to pewnie było. Dobra. Jeszcze? Po co ja mam to otwierać? A, dobra, mnie to nie obchodzi. No, otwieram. Zlecenia online. No już mogę wyjść? Hakowanie. No, jakbym chciał wybrać, to co? Wstecz. Wyścigi mnie bardzo nie interesują. Wybierz hakowanie online. I poproś o cel. Jak ja mam poprosić to? Jak ja mam poprosić? A, tutaj, dobra. Poproś o cel bez hakowania.
In fact, no time like the present. Let's see what kind of contract I can pick up.
Cel mistrzostw. O, jest. Strata plus 50. Znaczy strata, kurde, zysk plus 50, a strata duża. No, akceptuję oczywiście, no. No, że nie ma hera, spoko.
One of our high-value targets is in town.
No to jeszcze taka zabawa będzie.
We need you to hack them and install a back door for us.
Haha. Dobra, jak mam rozpocząć? Spoko, ja odjeżdżam.
Please tell me no one was hurt.
Ja wiem, co on z nimi zrobi na pewno. On mnie tutaj będzie patrzył. Hehe, gdzie on jest? Szuka mnie. Ale chowam się w samochodzie. Dobra, jeszcze sobie się nie cieszę, bo mnie zaraz profiluje. I będą jaja. A to może będę w kółko jeździć. Czy okrąg będzie cały czas pomniejszać? Haha. Nie, może dobra. A jak on tutaj biega, to sobie po prostu poczekam. Dobra miejscówka. Mimo że za mną trochę czeka ludzi, ale spoko. Niby jestem na poboczu, nie? Ha. W sumie moglibym im dać, żeby przyjeżdżali, dobra. No, gdzie on tam lata? Widzimy, okrąg się zmniejsza jeszcze. Ojej. Kurde, teraz mnie sprofiluje pewnie. O, idzie do mnie, idzie do mnie. <laughs> Ja i patrzał. <laughs> Już chciałem startować. A patrzcie, niby no ciężarówka była zajebiste, kurde. To jest bankomat w ogóle, gdzie my jesteśmy? Tutaj gdzieś. W ogóle bankomatów sobie trochę też robiłem. Jakby co to ja sobie wezmę? S, tego, naszą. A 416? Co to ma być?
Drone, back it up. Don't alert it.
A, tam zajebałem go.
All right, now I can deal with George.
911, what's your emergency?
Dobra, teraz spierdalam. Ty, motorki są zajebiste. Gdzie jest ta robota jego? Kurde, nie wiadomo. Dobra, jadę prosto.
All units, be advised, squad is beginning CTOS scan for suspect.
Więc patrzcie, szukają, nie? Patrzcie, włączam tutaj sobie. Ło! Tu mnie nie znajdą. Ja jestem w takim garażu, nie? Schowany. Dobra, w razie W wchodzę już do samochodu.
All units, CTOS scan completed. Suspect location is being distributed
Nie powinni mnie znaleźć. A chyba mnie odkryli. Tak, odkryli mnie, nie. Teraz pierdzielam. Ara. Jednego zamknąłem. Mogłem dwóch zamknąć, ale dobra, nie udało się. Dobra, podnosimy most. Teraz tutaj warto zahamować. Ale oni też przeskoczą pewnie, prawda? O, spoko, te mosty będą zajebiste, powiem wam. Dobra, wystarczy wyjechać za to kółko. Teraz tutaj hamulec ręczny i jesteśmy. Jeszcze wam tutaj może bankomaty pokażę, gdzieś tutaj były.
All right, I can deal with Jordi's job, some kind of driving contract, delivering a guy somewhere.
Dobra, lecimy do bankomatu.
This won't be a typical taxi service. The trick with these jobs is avoiding the cops.
Maszyna z napojami tutaj jest, a bankomat jest gdzieś tutaj. Zaraz wam pokażę, jak to działa.
You don't own the sidewalk.
Jeszcze zobaczmy, ile mam kasy. 1800, spoko. A będziemy mieli dużo, dużo hajsu.
So much for CTOS.
Tutaj mamy bankomat gdzieś. O właśnie, mamy bankomat, patrzcie. Crashujemy komputer, jak widzimy blue screen i mamy hajsy. Wiecie, tak jakbyście pod... Kurde, no nie. Zagłuszać, zagłuszać, zagłuszać. Weźcie mi dajcie coś. Czy ja nie wiem.
911, please state your emergency. Need police here fast. Hello, are you still there? Hello?
Ja spierdzielam już. Ja wiem, że oni mnie będą tutaj zaraz, kurde, gonić. Czy gonić? No gonić w sumie.
911, what is your emergency?
Teraz byleby mnie skan ctOS nie wyczaił.
Get some cops out here. Someone's shooting.
Będzie dobrze. Jak uciekniemy przed nim. To już sobie mogę ten podnieść. Most. Więc jak widzimy, jesteśmy poza skanem. Oczywiście tych skanów nie będzie, tylko jeden ten skan. Ale tutaj możemy się w sumie schować. Widzicie, tam leci jeden skan. Musimy przed nim uciekać, zanim on się zakończy. O, już uciekliśmy. Zaraz nie będziemy w ogóle liczyli. Kurde, leci za nami. Czy, nie wiem, czy leci, czy co to robi. Kurde, nie ucieknę tak. Bo on mi przyspieszy. Ten samochód. Ucieczka udana, jest!
Dobrze, punkty zdolności, drzewko. Jak widzimy, dobra, mamy 2 punkty zdolności, spoko. Walka, co to jest? Szybkie palce, to już mamy. Koncentracja, to może nie. Hakowanie, sterowanie kolejką, blokady. To będzie dobre. Ale jak tam walka, to już tutaj się nic nie da. Odporność na kulę. Granat odłamkowy, jazda, hakowanie. Coś dobra, granat odłamkowy, nie mam nic do innego. Chyba. Drzewko zdolności. No zobaczę. No nie mamy nic innego do wyboru. Chociaż tutaj mieliśmy trochę. Przykład to, otwarcie samochodów. Ale to mamy już. O, właśnie. O, zmniejsza obrażenia podczas kolizji. Kierowcy, ja pierdolę. Co ja gadam? O takie słupki powinniśmy... Nie, no to się nie da. Kurczę, już 9 minut, a my jeszcze nawet tego nie zaczęliśmy. Da się zmienić na inną broń? Czy na inną broń, na... O, wytwórz. Dobra. Ale chowaj tą broń.
Yeah.
Where the fuck you been? It's gone to shit. Fuck, man, it's all gone to shit.
I'm on my way.
Hurry, man, the cops are gonna find me. Hurry!
Chowaj, to miało być odłamkowy. A to chyba odłamkowej, kurde, nie.
Chicago police managed to interrupt a nighttime invasion on a manufacturing plant.
Jak widzimy, on właśnie był tym jednym z przestępców,
One assailant died at the scene, while one remains at large.
co zaginął.
Expect delays within Parker Square as police have set up roadblocks.
Czyli Parker Soul.
This is squad. We got a green light on ctOS search. Scanning for suspect now.
Pościg policyjny, to ja to wiem.
Squad to all units, initiating CTOS.
Teraz tak, gdzie ten gość jest?
This is squad. We got a green light on ctOS search. Scanning for suspect now.
Tutaj gdzieś chyba jest. Nie, tutaj jest. Co? Nie mogę się przejechać?
All units, be advised. Squad is beginning ctOS scan for suspect.
No dobra. Później sobie to pewnie spierdalać. Tak widzimy, kurde, tutaj te bramki, a i tak sobie przejechał gościu.
All units, be advised. Squad is beginning CTOS scan for suspect.
Oto gówno to daje.
Squad to all units, ctOS scan initiated.
Czyli blokadę możemy sobie też włączyć już. Przyda się może. Ale dobra, docieramy tutaj do nas.
All units, be advised. Squad is beginning ctOS scan for suspect.
Hakuj. Wysiadamy. Musimy tutaj gdzieś skakować, o właśnie.
Squad to all units, ctOS scan successful. Suspect located and marked.
A patrol car's been dispatched after the suspect.
No wpuścisz mnie? Nie, nie wpuści mnie, muszę samochodem chyba jechać. Weźcie wysiądźcie. Co wy odpierdalacie? Ja tego gościa jeszcze nie mam chyba. No nie mam go. O ja pierdolę. Teraz zbiciem.
A body was found on the south side of Chicago this morning. Sources say it was an apparent mob execution.
A wam pokażę akcję, kurde.
The victim is known to police and suspected of involvement in a recent heist.
Dawaj.
He's known to have ties to the notorious crime syndicate, the Chicago South Club.
Dawać mi broń. Spierdalam oczywiście też trochę. Ładuj, ładuj, ładuj. Ej, ale ja nie chciałem tego robić. Dobra. Dało się. Ej, chowaj. Nie, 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 nie. Nie siadaj. Nie ma ten przycisk. C.
Where the hell is my backup?
Więc kurczę, no, broń się przyda. Nie wiem, co on pierdalał, ale dobra. Gdzieś za mną jest jeden. Dobra, nie wychyla się na razie, więc no.
Watch your back!
Zabito policjanta. Wiecie co, ja mam baka cały czas. Ja kupiłem sobie we wcześniejszej tej grze. Teraz nie kupowałem, nie? Oj, dobra. Kierowca z tylnego siedzenia. Dobra, ile mamy czasu? 14 minut. Dobra, bierzemy samochód taki na przykład. A tam chyba mieliśmy kurczę z nim pogadać czy coś, kurde no.
Chicago police managed to interrupt a nighttime invasion on a manufacturing plant.
Dobra.
One assailant died at the scene while one remains at large.
Może mnie nie znajdą, kurde no. Nie, może przed skanami musimy uciekać.
Expect delays within Parker Square as police.
Dobra, most sobie już podniesiemy.
Squad, we got a green light on ctOS search. Scanning for suspect now.
Jak prawie nas jebło.
Squad to all units, ctOS scan.
Shit.
Dobra, musimy tam jechać do tego znowu typa.
This is squad. We got a green light on ctOS search. Scanning for suspect now.
Dobra. Szybciej, szybciej, szybciej jedź.
Squad to all units, ctOS scan initiated.
Tutaj będzie dobre. Teraz gdzieś tutaj, tak, tutaj jest. Jak widzimy, mamy tutaj też trochę tych rzeczy.
ctOS scan authorized. Initializing search for suspect now.
Dobra, jesteśmy. No właśnie, to chyba miało być, no.
I hope you have an invitation or you're dead.
I'm the driver.
Fuck, man, what took you so long? You got a car, this thing's shot to hell.
No. My rules, your car. That's the job.
All right, well, come on, let's go.
To widziałem lepsze, znaczy gorsze te samochody. Nie dając się wykryć.
Everything went to shit. Eddie's dead. I left him back there. Oh, man, the cops came out of nowhere. This is bad. Just follow the route and keep an eye out.
O kur... To będzie jeszcze trudniejsze niż myślałem. Ale dobra.
Everything went to shit. Eddie's dead. I left him back there. Oh, man, the cops came out of nowhere.
Czyli tak, tutaj coś mamy.
This is bad. Just follow the route and keep an eye out. The cops are still searching.
Your route's gonna get us killed.
A, T.
Sit back and keep quiet.
Just stick to the plan.
O ty kur...
I know what I'm doing.
That how your buddy wound up dead?
Dobra, idziemy do tyłu.
Keep your head down.
Jedziemy sobie. Pojedziemy tędy. Mam nadzieję, że tu nikogo nie będzie, żadnej policji czy czegoś.
Copy that. All surrounding bridges are still up except the wells. You've got support inbound on the wells.
Dobra, tam jedzie policja, to ja tutaj sobie tędy pojadę. Chociaż z przodu mam też, kurde, tą
So come on, what's the plan? Talk to me.
You need to calm down.
blokadę.
You got the island locked up.
Tutaj sobie teraz pojadę, dobra.
Stick to the back alleys, garages, keep out of sight.
Teraz tutaj.
If you see me kill the engine and cut the lights, you keep quiet.
Powinno być dobrze, tylko helikopter tutaj nam najwięcej przeszkadza.
Just be an old parked car. You understand?
Yeah. Okay. Shit, my hands won't stop shaking.
A więc wraca, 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 wraca. Nie możemy tutaj mu pozwolić na powrót.
You ever seen a guy shot in the guts before?
Too many.
Kurwa, tu jedzie policja.
Come on, man. Talk to me. I'm freaking out here.
Ja.
Hey, maybe Eddie's alive, huh?
Dawaj tutaj, prawika.
He took one to the belly. I heard that's the best place to get shot.
Tędy co żeśmy tutaj jechali.
Is that true?
A wound like that can go either way. The bullet doesn't go right through, you're looking at a lot more collateral damage.
Jak się uda, będzie zajebiście. Jest! Za drugim razem, co prawda, ale spoko.
Listen, the cops are gonna want answers, which means your friend will get an escort to the hospital.
Nie ma problemu. Jakieś 16 minut plus chyba na początku też nic nie miało być 10 właśnie, kurde, ja myślę, co tak mało kurwa czasu.
Oh, fuck, man. They said you were good. You did it!
Ale dobra. Zobaczę sobie jeszcze później. Tutaj gdzieś mamy go dostarczyć.
Okay, we're here. We did it. There's some guys meeting us. Don't fuck it up now.
Nie, nie tutaj, kurde, z drugiej strony. Nie, nie. Tutaj, dobra. No, zderzyliśmy się ze ścianą.
What the fuck?
<laughs> Kilka milimetrów wcześniej.
That's Lucky Quinn. Why's the club boss meeting us?
He's not meeting us. He's meeting you.
Someone new. I swear, I don't know what happened. There wasn't supposed to be anybody. I mean, it's a computer plant, right? I turn around, the alarm's going off. The cops got there so fast, I didn't...
Shh. Quiet now. It's all over, son.
Nie.
I got it, at least, right? That's what matters.
It is indeed what matters most. This is how the world turns. Not much room for fuck-ups.
Oh, I get that, Mr. Quinn. I do. It wasn't my fuck-up, though.
Yeah, calm now.
It wasn't.
It's all right. Calm. Get a chance to talk to your mama. Call your friends. Your girl.
No, sir. I was in a hurry.
That's good. Very good.
I bum.
Mr. Quinn, oh!
Oj. Nie było bum. Tylko było nożyczkiem. O, jednak było bum.
You can tell your employer I'll call again if ever I need another delivery.
<laughs> Dobry.
Lucky fucking Quinn. He runs the Chicago South Club. These assholes
Więc dobra, kolejne zadanie będzie kryjówkę. Nie, może gdzieś tutaj w pobliżu coś będzie.
have been preying on Chicago since before I was born.
Bankomaty może będą.
I could have done the city a huge favor if I put one between his eyes.
Ja to jeszcze się porozglądam.
But this is exactly what I've been trying to stay away from.
Się patrzę, to nic nie ma na mapce.
It always comes back hard.
Weźmy sobie tą brykę.
That can't happen again.
Odblokuje się pewnie. Bez jaj, no kurwa, no. Spierdalaj.
Hey, how'd it go? You finished that job yet?
You thought I'd be okay working for the fucking club?
Tak się powstrzymuje policję.
A paycheck is a paycheck.
Co prawda jesteśmy troszeczkę poszukiwani tutaj na dole macie w prawym dolnym rogu
You gotta start separating the morals from the moolah. Relax. Listen, I can hook you up with my guy.
ten pasek poszukiwania, ale nic się nie działa.
He'll find you better driving gigs if you want.
Yeah, sure. I don't know if I'll take them.
Oj, nie zdążyłem.
Give him my name.
Who says no to extra cash, right? Oh, and since you asked, Maurice is doing just fine in his new home.
He. Tutaj mamy sklep z ubraniami. Dobra, ale o postępach to ja wiem. Nie mamy już baterii. Misja wypełniona, a więc widzimy się w kolejnym odcinku. Jeszcze sobie zobaczymy tutaj sklepik.
Some other stuff too.
Muzyka.
That one about him and his crazy bitch wife and their crooked books.
Tutaj się gdzieś kupuje. O właśnie.
Yeah.
Bandyta.
You won't find what I've got anywhere
I've got
Cień.
else.
something for you. We need to meet.
Widziel na ślepo.
Meet? What, face to face?
Kolorowy.
Should I look for a guy in a mask?
No mask. Just follow my signal.
I thought you never wanted to meet.
Pan?
I don't.
Nie ma coś jakoś zbytnio takiego fajnego.
But we need to meet.
Dobra.
Email. I mean, I said
Ten chyba strój zostawimy na razie.
Stuff won't be around forever.
A więc do kolejnego odcinka. Na razie, cześć, hej.